Cześć! Jakiś czas temu opowiadałem Wam o nowej marce Vibe. Tym razem chciałbym zaprezentować Wam serię czarnych gitar klasycznych, serię VC. Gitary pełnowymiarowe, a także model typu 3/4 i model pomiędzy 1/2 a 1/4. Zacznijmy może właśnie od tej gitary, model VC 130. Gitara idealna dla dzieci do nauki. Mały korpus, który w łatwy sposób można objąć, miękkie nylonowe struny oraz, co najważniejsze, wąski gryf, dzięki któremu małe dłonie w łatwy sposób będą mogły nauczyć się chwytać akordy. Bardzo fajne wykończenie i bardzo przystępna cena. Kolejnym modelem jest model typu 3/4, gitara VC 134. Jak widzicie, korpus już troszeczkę większy, gryf również trochę szerszy. Gitara dla starszych dzieci, dla młodzieży również idealna, idealna do nauki. I dwa ostatnie modele z tej serii. Gitara pełnowymiarowa VC 139. Jak widzicie, pełnowymiarowe, duże pudło rezonansowe, ale co najważniejsze, duży, szeroki gryf, tutaj bardzo płaski z tyłu, ułatwiający chwytanie akordów nawet większym dłoniom. Szeroko oddalone od siebie progi, także gitara również świetna do nauki dla osób dorosłych. I taki sam model, tylko z wcięciem 139C. Duże pudło rezonansowe, również miękkie struny, które nie powodują bólu opuszków, szeroki gryf, podobnie jak w tym modelu. Co warto dodać? Do gitar 139, 134 i 130 dostępne są również pokrowce, wodoodporne pokrowce, które mają z tyłu szelki, dzięki którym możemy gitarę nosić na plecach. Bardzo fajne zestawy w bardzo przystępnych cenach i bardzo fajnie wykonane. Zapraszam Was serdecznie na naszą stronę internetową. Sprawdzajcie, porównujcie sobie, wybierajcie swoje modele i kupujcie. Do zobaczenia.